Okręgowego w Warszawie w Alei Solidarności sto dwadzieścia siedem. Witają Państwa uczestnicy tej rozprawy, ale główni aktorzy dzisiejszego spotkania. Nie mówię o sędzim i prokura- pani prokurator, ale to pan Krzysztof Tytko i występujący pełnomocnik. Może pan się przedstawi. Zbigniew Baszczeski. Bardzo nam miło. Może zaczniemy od tego, że sprawa jest głośna, ale tylko dla tych, którzy się interesują tematem. Niestety Polacy jak gdyby nie interesują się swoimi, swoją przyszłością, tak można powiedzieć. Krzysztof Tytko jest jednym z tych Polaków trzeźwych, zdeterminowanych, którzy starają się Polakom uzmysłowić, co, jaki interes zagrożony jest. Zagrożona jest może nawet nie teraźniejszość, ale przyszłość, czyli pokolenia te, które pokolenia naszych dzieci i wnuków. Pozwolisz, Krzysztof, że będę ci mówił na ty, bo znamy się, także nie będziemy udawać, że się nie znamy. Jestem dzisiaj na tej rozprawie, to jest kolejny etap. Może krótko powiesz, dlaczego dzisiaj ma ewentualnie zapaść rozstrzygnięcie i czego ono dotyczy, bo jak zrozumiałem ja, chodzi o to, żeby przywrócić możliwość na podstawie twojego zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa wskutek bezprawnej, udokumentowanej bezprawnej fuzji Orlenu w stosunku do P G N I G E, przywrócić normalne postępowanie prokuratorskie, wszcząć śledztwo w tej sprawie, bo siły stojące po stronie, no niestety prokuratura tutaj zajmuje takie stronnicze stanowisko, siły, które w tej chwili występują chyba z cienia za, za Orlenem, starają się ukręcić głowę tej sprawie, a chodzi o niebagatelne biliony, które mają być ukradzione, można powiedzieć wprost, Polakom, polskiemu społeczeństwu, a przywłaszczone nieznanemu, nieznanemu na razie z imienia i nazwiska lub bezimiennemu do końca kapitałowi zagranicznemu. Krótko, jakie są losy do tej pory tego twojego zażalenia, tego twojego zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa?
No dzisiaj się odbyła jakby trzecie posiedzenie, a właściwie już dzisiaj nie jest posiedzenie, tylko jest rozprawa, bo wcześniej żeśmy mieli dwa posiedzenia tutaj też, też sądu, gdzie jeszcze przedkładaliśmy dodatkowe tutaj uzasadnienia, wnioski i tak dalej, więc po tych dwóch posiedzeniach sąd doszedł do wniosku, że już ma zgromadzony materiał, no i po wysłaniu stron dzisiaj ma podjąć decyzję, czy przychylić się do naszego zażalenia i stosownym postanowieniem sądu Nakazać prokuraturze wszczęcie postępowania śledztwa. My mamy nadzieję, że nie tylko wstępne wszczęcie postępowania śledztwa, ale przygotowania aktu oskarżenia dla winnych. No i, i jeśli tak się stanie, no to w imię sprawiedliwości społecznej społeczeństwo odczuje, że być może jakiś jest nowy ruch, nowy wiatr w systemie sprawiedliwości, który stara się w obecnej sytuacji jakby zmienić tryb postępowania i wsłuchuje się bardziej niż poprzednio w głos suwerena.
Dziękuję. Na razie kilka pytań, może dwa takie pytania zasadnicze do pana mecenasa. Po pierwsze to no, gratuluję odwagi tutaj występowania w takim bardzo ważnym sporze. Myślę, że niewielu prawników podjęłoby się tego, tego pełnomocnictwa. Pan mecenas występuje jako pełnomocnik Krzysztofa Tytki, ale tak naprawdę pełnomocnik całego środowiska, czy też nawet tej najbardziej świadomej części społeczeństwa, czy też narodu polskiego, które reprezentuje w tym wypadku Krzysztof Tytko. Panie mecenasie, czy to jest trudne zadanie, czy pan się długo nad tym zastanawiał? To takie pierwsze pytanie. A, a druga to już sprawa dotyczy samego materiału, który w tej chwili obserwowaliśmy, przysłuchiwaliśmy się. Jesteśmy trochę zaskoczeni stanowiskiem prokuratora, bo jak zrozumiałem, ale wszedłem w trakcie tej rozprawy, to pan przedstawił no, bardzo szeroki materiał, który uzasadnia, uzasadnia decyzję o wszczęciu postępowania. Natomiast oczywiście postępowanie można wszcząć albo jak nie ma wystarczających powodów, to, to je uchylić, ale tu są bardzo silne argumenty za tym, że, że, że należy, obowiązkiem prokuratora jest wszcząć.
Proszę się zabrać ułożyć w boku, tak, że jak, jak prokurator.
Tak?
Jeszcze raz.
Nie widzę. Dobra, już.
Przepraszam.
Nawiązać jeszcze jakoś?
Tak, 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 jeszcze.
Czyli panie mecenasie, prosimy o, o krótką, jeżeli się uda, bo mamy wprawdzie sporo czasu, bo ogłoszono przerwę po tym kilku godzinach, ale o, o krótką, krótki komentarz do tych dwóch moich pytań. To znaczy pierwsze, czy trudno było podjąć decyzję o przyjęciu pełnomocnictwa w tej sprawie bardzo trudnej i, i, i jak ocenia pan te materiały, które stają się podstawą w mniemaniu nie tylko laika, ale może osoby też trochę zorientowanej w sprawie, no to to są bardzo silne argumenty, żeby wszcząć postępowanie i, i, i żeby się rozpoczęło normalne śledztwo. Jak pan to ocenia?
No tak, wie pan, Po, po drugiej stronie są fachowcy, profesjonaliści i tak patrząc z teorii prawa, teoretycznie wydaje się, że zostały dochowane wszelkie wymogi formalne, ale jednak po dokładnej analizie i istotnych pytaniach zadawanych do K P R M-u, kiedy uzyskałem informację, odmowę dostępu do informacji publicznej, no nie ukrywałem, że w tej, jako informacji publicznej, jako pełnomocnik pana Krzysztofa pragnę uzyskać informacje, po prostu podstawowe dokumenty, uchwały, zgody, tryb podejmowania tych uchwał. Kiedy mi odmówiono i stwierdzono, że te dokumenty mogą być wykorzystane w postępowaniu sądowym przeciwko, to w sposób jawny za-, zapaliło się światełko, że jednak coś jest na rzeczy, dlatego że no, zasada konsultacji dostępu do informacji publicznej jak najbardziej powinna wskazywać na, na możliwość ujawnienia dokumentów, przynajmniej pokazania, z ewentualnie zastrzeżeniem, tajne, poufne, a tu zero dokumentów. Natomiast w toku postępowania przecież ani notariusz, nie została nikomu okazana zgoda na połączenie, nie, nie okazano, był jeden wniosek na połączenie, kiedy Skarb Państwa, Państwa miał z P G I G pięćdziesiąt dwa procent. Później nagle nieoczekiwana z-, zmiana, yy, zgoda na sprzedaż dwóch pakietów akcji, nowego wniosku nie było. A to jest ewidentne uchybienie formalne, brak, brak uprawnionego wniosku na, na taką yy, fuzję. Poza tym podstawowa kwestia, brak wyceny majątku. No przecież obie strony powołały własnego biegłego, za którego zapłacili, a ten na półtorej strony dokonał wyceny majątku spółki. No przecież to, to jest paranoja. Wiadomo, że wartość, realna wartość majątku nie jest wartością księgową, tylko według wartości rynkowej. My w zawiadomieniu pan Krzysztof podejmował, podnosił różne metody dokonywania wyceny dwoma metodami. Żadna metoda nie została zastosowana. Sam fakt umieszczenia przedsiębiorstw na liście przedsiębiorstw o podstawowym znaczeniu dla gospodarki narodowej nie oznacza przyzwolenia na przejmowania spółki z, z trzydziestoprocentową własnością Skarbu Państwa, żeby przejmowała spółkę bez wyceny z własnością siedemdziesiąt dwa procent własności Skarbu Państwa. Przecież P G N I G miał siedemdziesiąt dwa, ponad siedemdziesiąt dwa procent Skarbu Państwa była własność i nagle Orlen, sam Obajtek powiedział, po co płacić pieniądze, lepiej dokonać fuzji, nieodpłatnie przejmiemy P G N I G. Tylko okazało, okazało, okazało się, że To nie tylko zwykła fuzja, niezwykle, to nie tylko przejęcie zwykłej spółki, tylko specjalnego przedsiębiorstwa, do którego ma zastosowanie ustawa o zarządzaniu mieniem państwowym, podlega szczególnej ochronie, decyduje o, o losach przyszłości, nie można zbywać w sposób dowolny majątku. Natomiast zarządzający weszli w uprawnienia suwerena. Tu moim zdaniem powinna być albo zgoda suwerena w formie referendum. Tu właśnie ma, powinien, powinno być referendum, czy jesteś za sprzedażą, za, za nieodpłatnym przekazaniem bez wyceny majątku P G N I G u dwieście sześćdziesiąt koncesji w kraju, w, w Norwegii, czterdzieści w Pakistanie, na rzecz prywatnego podmiotu z, z, z udziałem Skarbu Państwa trzydzieści procent. No jeżeli Orlen wykazuje w sprawozdaniu za czwarty kwartał nieoczekiwane nadzwyczajne zyski z tytułu przejęcia Lotosu i P G N I G u w wysokości osiemnastu miliardów złotych, czy to nie, nie powinno obudzić prokuratury, że zaraz, jak może, to znaczy w ten sposób można by parafra-, pra-, parafrazować, że każdy, kto dokona czynu zabronionego, pójdzie do urzędu skarbowego, opłaci podatek i powie, no zaraz ja legalnie nabyłem majątek.
No tak, bo i to, znaczy tutaj w ogóle to jest szokujące, że jesteśmy nie, no ile, piętnastego października odbyły się wybory, którym towarzyszą pytania referendalne. I w tych pytaniach referendalnych
No właśnie, czy jest...
środowisko polityczne, które patronuje Orlenowi de facto, bo Obajtek to jest osoba wypromowana przez Prawo i Sprawiedliwość, to środowisko zadawało Polakom pytanie, czy jesteś za oddaniem dóbr, czy za prywatyzacją majątku narodowego. No to jest w czystej formie, w zasadzie można powiedzieć, wrogie przejęcie, wrogie w stosunku do narodu polskiego przejęcie klejnotu w koronie, jakim jest taki, taka, taka firma jak P G N I G, za którą stoi jakaś instytucja, która zarządza i, i, i ma status w pewnym sensie w imieniu państwa i, i Skarbu Państwa, czyli Polaków, do zarządzania, ale tylko zarządzania aktywami narodowymi, czyli zasobami naturalnymi.
No ale to... Nie zgadzam. No właśnie, to jest chwilowy... No właśnie to... Zarządzający sprawuje tylko czasowy zarząd majątkiem. Kiedyś profesor Kulesza mówił o statusie urzędnika administracji państwowej na Wydziale Prawa. Mówił właśnie o tych, którzy powinni stać na straży ochrony majątku narodowego, którzy są stale pilnują tego, nie ulegają zmianie, kiedy przychodzi nowa władza, jak miotła zachowuje się i, i wsadza swoich własnych. No nie ma, nie ma takiej taktyki, żeby pracownik Urzędu Skarbu Państwa był ten sam. Niestety przychodzi miotła i dokonuje zmian. Dlatego zostaliśmy pozbawieni możliwości nadzoru, kontroli nad, nad, nad majątkiem narodowym, a do głosu doszli młodzi, gniewni i pazerni. No, typowym przykładem było to, że na jednym z posiedzeń komisji sejmowych po stronie rządowej nie, nie, stanęli, nie stanęli przedstawiciele rządu, tylko lobbyści, którzy współ, współdziałali na rzecz MOL-a.
Dziękuję. A Krzysztof, bo dzisiaj z, tej twojej, z tego twojego emocjonalnego, ale bardzo merytorycznego wystąpienia, tego stanowiska, które przedstawiłeś na koniec tej pierwszej części dzisiejszej rozprawy, pokazałeś zarówno całą historię przejmowania czy, czy też likwidacji suwerenności gospodarczej, zasobowej Polski, ale pokazałeś też całą taką maesterię, w cudzysłowie, inżynierii przejęcia właśnie instytucji takiej jak P G N I G przez podmiot taki jak Orlen, który nazywany jest potocznie polskim koncernem naftowym, naftowym czy też paliwowym.
Już bez, bez nazwy Polski.
Czyli w ogóle całkowite zafałszowane, bo kilka podmiotów takich jest nazywane, są polskie banki, P K O B P, Polski koncern, P K N Orlen, ale widzimy, że te pakiety własności, własności państwa w tych wielkich instytucjach to już nie, nie pozwalają używać naprawdę nazwy Polski Koncern, Polski Bank. Jak to widzisz ty jako praktyk i jako osoba, która no, poświęciła lata na, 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 nie tylko na analizę, na zarządzanie, ale teraz na występowanie w imieniu y, suwerena czy narodu polskiego, żeby bronić to, czego potocznie ludzie nie potrafią docenić.
W środowisku medialnym ciągle przejawia się spółki Skarbu Państwa, tak? Pomimo, że czasami nawet mają pięć procent, a się mówi Skarbu Państwa, tak?
Tak, tak.
Więc ja zaproponowałem, że musimy przyjąć, że spółką Skarbu Państwa jest tylko ta spółka, która ma no minimum siedemdziesiąt pięć procent, to co dzisiaj powiedziałem, tak?
No tak, to co powiedziałeś, że była samodzielna, niezależna w swoich decyzjach.
Tak, bo jeśli, jeśli tego nie ma, to nie jest Polska, to jest spółka z kapitałem, z udziałem kapitału polskiego, a nie spółka
Z udziałem.
I to często mniejszościowym.
a jeszcze, jeszcze, jeszcze strategiczna, bo jeszcze dodałem strategiczna i tak dalej, i tak dalej. Nie? Także tu trzeba zmienić te definicje i zakazać e, władzom e, rządowym i władzom spółek e, i mediom e, nazywać właśnie, że to jest, bo to jest okłamywanie polskiego społeczeństwa.
Ja jeszcze jedno, bo ja dzisiaj sobie pozwoliłem na w zasadzie wczoraj w nocy umieścić na, na portalu, gdzie często publikuję, bo nasza strona to wierni Polsce jeden kropka wordpress kropka com, ale publikuję też na neon dwadzieścia cztery kropka org i tam y, wczoraj wieczorem opublikowałem, że ci Polacy, którzy, y, którym nie jest obojętna jak ich przyszłość, powinni dzisiaj tu się stawić, pokazać pewną y, No, nie, nie, nie tylko solidarność, ale to, że rozumieją, o co, o co tutaj chodzi w tej grze. No, ty dowodzisz, że tu chodzi o rzecz niebagatelną, czyli na, na poparcie jakichś środowisk, nie tylko politycznych, ale społecznych liczysz. Co by tobie pomogło, żebyś poczuł się nie tylko silniejszy w sensie emocjonalnym, ale też żebyś poczuł właśnie, że za tobą stoi naród.
Nie liczę na władzę ustawodawczą, nawet tą nową, bo skierowałem do kilku posłów jakby prośbę, żeby się zjawili tutaj dzisiaj na te, na te spotkanie. Nie widzę, nie liczę na władzę, na władzę wykonawczą. Cień nadziei jest do władzy, do władzy sądowniczej, no ale reszta po prostu musimy zlikwidować cenzurę prewencyjną, bo to tylko, że dzisiaj Polacy się tak zachowują, to po prostu Polacy raz nie mają tej wiedzy, ale też nie mają co im przekazywać, bo mamy przecież system totalitarny, gdzie władza jest w jednych rękach albo w rękach grupy osób, który głównie działalność polega ich na, na prowadzeniu kampanii wy, wy, propagandzie sukcesu, na kampanii indoktrynacji polskiego społeczeństwa, po to, żeby przekazać im te informacje, które mają służyć dla wsparcia ich, ich działania.
Realizacji celów.
Więc tutaj taki najlepszy przykład jest, że tylko jak pojawiło się medium, medium społeczne dla pieniędzy, gdzie zrobiłem, zrobił dwa wywiady, dlaczego Polacy nie są bogaci i dwadzieścia dwa dni do katastrofy, to się okazało, że jak jest dobre medium, redaktor tym dobrze pokieruje, a jeszcze wcześniej, że ma dużo subskrybentów, bo ten, ten dla pieniędzy miał już około osiemset tysięcy subskrybentów, bo jeszcze doszło mu po moim wywiadzie, ale, ale się okazuje, że teraz już, już nie chcą tych wywiadów robić, czyli mają już jakiś konflikt, jakiś konflikt interesów, tak, albo przestań tutaj, a gdybyśmy my się dostali się do mediów masowego przekazu, no to te poparcie wzrosłoby błyskawicznie.
Brak zainteresowania.
Także my musimy nie tylko walczyć o uchylenie uchwały, ale również walczyć o zlikwidowanie, zlikwidowanie cenzury prewencyjnej i równopełnego dotarcia do mediów publicznych nie tylko rządzących, nie tylko posłów, ale również niezależnych ekspertów inicjatyw obywatelskich.
No ciekawe jest, wie pan, że akurat, że nikt nie mówi o tym, o tej informacji, wszyscy mówią o Lotosie, a nikt nie wspomina żadnym słowem o P G M-u, o tych koncesjach na eksploatację bogactw naturalnych i tych wartościach.
Znaczy,
No to jest zastanawiające, że, że, że ta sprawa, która stanowi o przyszłości narodu, w ogóle jest przemilczana.
ja jestem trochę takim umiarkowanym optymistą, dlatego że sam brałem bezpośrednio udział w tym To było dwa tysiące jedenasty, dwunasty, jak była kwestia tych, tego boomu pod hasłem gaz łupkowy i wtedy to środowisko na Zamojszczyźnie się obroniło przy poparciu właśnie takiej, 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 takiej delegacji polskiej, patriotycznej, ja tam też był, bo odgrywałem jakąś swoją drobną rolę i wiem, że to siła poparcia tego tak rzeczywiście oddolnego pozwala uporać się nawet z takimi wielkimi koncernami, koncernami jak tam Chevron, a tutaj no nie wiemy, kto stoi, no możemy się domyślać, wiemy, że tam prawdopodobnie Rothschildowie stoją za przejęciem polskiej miedzi, kto, kto stoi za próbami, czy już prawie, że udaną próbą przejęcia polskich zasobów właśnie tych w szerszym tego słowa znaczeniu, bo P G I T, no to w zasadzie tak jak powiedziałeś, to są nie tylko wydane koncesje na poszukiwanie tego, co, co tam jest zapisane, ale na wszystkie te złoża towarzyszące i to jest co pod spodem, prawda? Czyli to jest bardzo ważna sprawa i to, co wspomniałeś też jeszcze o tych pierwiastkach ziem rzadkich, także mam nadzieję, że połączymy też działania w, w gronie ekspertów i tych działaczy polityczno-społecznych i gospodarczych, którzy będą w końcu Polakom w stanie uzmysłowić, co tracą, bo jeżeli Polacy się nie poczują właścicielami, to będą bojaźliwie zachowującymi się ludźmi, którzy będą mówili, że nam chodzi o spokój i prywatę, prywatność, ale <laughs> nie będziesz spokojny, ani nie będziesz miał spokoju w życiu prywatnym, jeżeli pozbędzie się, pozbędziesz, zostaniesz ograbiony z tej renty surowcowej, która nam się należy.
No proszę Państwa, ja tego mogę podziękować Pawłowi Ziemińskiemu, że właśnie dzisiaj zaprosił mnie po tym posiedzeniu, żebyśmy pojechali na, na przesmyk suwalski i tam porozmawiali z Jerzym Ząbkiewiczem, doktorem Jerzym Ząbkiewiczem, który ma bardzo dobrze udokumentowaną informację geologiczną na temat, co tam się e, e, znajduje.
To ja dziękuję. Tak. Tak.
No jest to następny krok. E, e,
Tak. Do, do, do konsolidowania środowisk i do uświadamiania Polaków, bo proszę Państwa, ci, którzy znają Podlasie i szczególnie to północno-wschodnie Podlasie, ten, ten, tą Suwalszczyznę, no to wiedzą, że to jest nieodkryta skarbnica, o której będzie, możemy specjalną audycję zrobić, ale jak patrzymy na inwestycje infrastrukturalne, które tam się e, dzieją, to widzimy, że ktoś ma pewne plany, ktoś z zewnątrz ma plany w stosunku do polskich zasobów i polskich terenów. I musimy to uniemożliwić, żeby ten ktoś, ten ktoś z zewnątrz nie zarządzał naszymi zasobami i naszą własnością. To dziękuję może panom na dzisiaj.
dziękuję.
Dziękuję.